Nazywam się Agnieszka Ślipko-Strzałkowska.
Proszę powiedzieć coś na temat tej wystawy. Kto brał udział, skąd takie piękne prace, kto to tworzył?
Więc nasze warsztaty odbyły się w Cieplicach, w mojej pracowni. Tam przez 3 dni w tej niewielkiej pracowni, po prostu przytuleni do siebie pracowaliśmy. Powstały 3 wypały. Piec jest bardzo duży, także pracy sporo.
A kto to tworzył?
To tworzyli uczniowie szkół średnich oraz osoby dorosłe.
Czy to jest jakiś kolejny taki pomysł młodzieży?
To jest kontynuacja tradycji szklarskich, prawda? Mamy tutaj jakby możliwość zrobienia czegoś w technice nowoczesnej, ale poruszamy się cały czas w tym samym materiale. To jest patera, która została barwiona farbami bąblującymi. Więc na środku urósł nam tak wielki bąbel.
Można przybliżyć tą informację? Co to znaczy?
Na szkło zostały wysypane barwniki, które pod wpływem ciepła, zamknięte pomiędzy dwiema warstwami szkła, wypuszczają gaz i tworzą się na powierzchni bąble.
Mhm. Czy jest to jakaś specjalna technika tworzenia?
Jest to po prostu specjalna farba. Tutaj na środku urósł wielki bąbel, <laughs> co sprawiło, że patera przestała być praktyczna. My po prostu zrobiliśmy tak, że stukliśmy ten bąbel, całość zatopiliśmy jeszcze raz i efekt jest tym bardziej ciekawy.